Kochany tatusiu, od tygodnia z górą, jak to pewnie wiadomo tatusiowi z moich pocztówek, jestem na Lwowie. W podróży z Gdyni do Dunkierki widziałem wiele rzeczy nieprawdopodobnych, jak na przykład pranie bielizny w naczyniach, w których w czasie obiadu roznoszą zupę dla emigrantów lub rzyganie do tych samych naczyń, których między innymi tak samo jak i talerzy, kubków i łyżek nigdy nie myją, tylko wprost opłukują, tak że siadając do stołu można już wiedzieć, co będzie na obiad lub na kolację. Tak samo niewiarygodną rzeczą może się wydawać wydanie nam żywności na dwie doby w postaci pół bochenka chleba i kawałka surowej i słonej jak pies kiełbasy długości 6-7 cm. Po drodze z Dunkierki do Cherbourga zatrzymywaliśmy się w Arras, Amiens, Rouen, Madison i Serquigny. Mogliśmy zwiedzić te miasta, gdyż w każdym zatrzymywaliśmy się na 3-5 godzin. W Rouen mieliśmy na przykład możliwość obejrzenia sławnej katedry z grobami Joanny d'Arc, Ryszarda Lwie Serce i wielu innych sławnych kardynałów i monarchów. W Dunkierce jest wspaniały port, cały podzielony na oddzielne baseny odgrodzone jeden od drugiego ruchomymi mostami, które przy nadejściu statku bez szumu powolutku przekręcają się i pozostawiają wolne przejście dla statku. Jeszcze w drodze do Dunkierki, gdy przechodziliśmy przez kanał Kiloński, mogłem podziwiać ogromne mosty wzniesione ponad poziom kanału na jakieś 50 metrów. Wiadukt do jednego z nich ciągnął się może na jakieś 1,5-2 kilometry i kończył się przy ogromnym nasypie kolejowym. Przy wyjściu z Kilu zbudowany jest ogromny śluz, gdyż poziom Kilu jest znacznie niższy niż poziom Morza Niemieckiego. Nie wiem dlaczego, ale opisałem tatusiowi moją podróż od końca, nie zaś jak się należało od początku. Sądzę wszakże, że tatuś to przyjmie tak, jakbym podróż moją napisał prawidłowo od początku do końca. Najgorsze jest to, że pozostało mi tylko 5 franków w kieszeni, gdyż w drodze do Cherbourga nie mogłem się najeść tem, co nam wyfasowali. Tu jest wszystko tanie, oprócz żarcia. Obiad złożony z kupy sałaty i maleńkiego bewsztyka kosztuje 10 franków. Oczywiście po takim obiedzie człowiek czuje się tak, jak gdyby nic nie jadł, chyba że ma ptasi lub francuski żołądek. Na statku dają nam mniej więcej 3 razy tyle, co na obiad w restauracji i bardzo smacznie, więc co do jedzenia krzywdy nie mamy, choć jemy dość rzadko, mianowicie o 7 śniadanie, o 12 obiad i o 17 kolację. Roboty jest okropna masa. Pracujemy 8 godzin na dobę i mamy do tego angielską sobotę. Potem bardzo często wypadają nam wachty 4-godzinne, czy to w dzień, o ile roboczy, to dobra, czy w nocy. Te ostatnie są dość uciążliwe po całodziennej pracy. Poza tym uprzyjemniają nam czas kłótnie Macai, vel Maciejewicza i Szczygielskiego oraz dbałość misia, małego niedźwiadka brazylijskiego, o czystość swego ogona. Miś co dzień mydli sobie ogon kawałeczkiem mydła, pomagając sobie nosem i wszystkimi czterema łapami. Wszystko to wcale mu nie szkodzi okropnie śmierdzieć. To już wszystko, co można napisać o moich przyjemnościach i nieprzyjemnościach. Zakończę więc, gdyż zbliża się już obiad. Całuję tatusia, kochający syn Zbyszek.